No cześć! Mam nadzieję, że nikt nie brał poważnie tego, że na samym końcu, co powiedziałem ostatnio, że kończymy serię. No nie, gramy dalej, bo mamy jeszcze buffa. Mam, póki mamy buffa, to musimy jechać. Tak w sumie ja w ogóle zapomniałem, bo, że w, Mek- w Mekkę musimy podbić. Tak w ogóle ja tak przeglądam sobie teraz komentarze, bo w sumie jest dwudziesta któraś tam godzinka, patrzyłem sobie pod którymś odcinkiem, ja w sumie trochę nagrywam do przodu, bo muszę, bo tak to by nie było odcinków. No tak ktoś mi napisał, idź na Mekkę, bo tam dostajesz misjonarza. I tak w sumie myślę, kurwa, czemu ja tego nie robię? Na serio. Mekka. Przecież ja mogę przez Gruzję przejść do Mekki. To, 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 to kurde, to muszę zrobić, bo wtedy będę miał misjonarzy więcej. I też ktoś napisał, że w Indiach ktoś, w Indiach jeszcze jakiś tam y, też daje właśnie bonus misjonarza, więc Indie? Przybywam. Tu w sumie mam trzydzieści tysięcy ludzi, tak w sumie stoją sobie, nic nie robią. To może by tak byśmy tak w sumie coś tutaj zaatakowali, co nie? Tak w sumie nie wiem, co? Tak, bo tak widziałem, wszyscy mają z każdym sojusz, tak muszę jakoś to napocząć. Jak już napocznę, wieszcie, otworzę troszeczkę tak, tak wejdę w to, w te, w te Indie, to wtedy już będzie łatwiej po prostu. Na przykład w sumie wy macie z tymi i z tymi. No tak w sumie mógłbym was zjeść, tylko tak w sumie czekajcie. Uwaga, to jest tworzenie szybkiego tego. Okej. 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 Dobra. Wy się róbcie. Wy się rozdzielcie tak w ogóle, bo tak w ogóle ja muszę grać agresywniej, naprawdę. Ja, ja, ja za, za zbyt pasywnie gram, ja muszę bardziej, nie wiem, atakować, bardziej oblegać wszystko, po prostu rozpieprzać wszystko dookoła, a ja tak, no dobra, podbijemy sobie teraz to. Nie, nie, to musi być, okej, my idziemy teraz i rozpieprzamy wszystko dookoła, no i właśnie tak ma być. No i tak tylko Perm podbije, a podbije, to idziemy na Gruzję. Wiem, wiem, Szwecja i tak dalej. Gruzja. Gruzja, to jest to. A Gruzja ma... Kurwa. Bizancjum. Bizancjum jest złe. Nie chcę walczyć się z Bizancjum. Wiem, że bym pewnie ich rozwalił, bo w sumie... Um, czekajcie. Tak nie chciałem na to patrzeć, bo tak w sumie to, to może trochę dziwnie wyglądać, ale... Okej, chodźmy tutaj. Tak trochę to... Tak, okej, czekajcie. Aha, aha. Mhm. No dobra, no okej. Wszystko czaję. Eee, wychodzi z... Doszedłem do wniosku, e, że mam wpis do armii e, i ja ich mogę zabić. Idziemy na Gruzję. Idziemy na Gruzję. Czemu? Bo mogę. Idziemy też na Konstantynopol. Czemu?
Bo też mogę. A potem idziemy na Mekkę. Przejdziemy sobie tu. Gdzie jest ta w ogóle Mekka? Ona gdzieś tu była, co nie? Medina? Nie. Mekka, o! Cześć Mekko. Musimy sobie Mekkę podbić i musimy jeszcze podbić tutaj gdzieś. Jest Jerozolima. Ona dzisiaj taką jakąś dziwną chyba... Al, nie, nie Alkarak. Czy Alkalak? Nie. Czy... Alczar... Gdzieś tu jakąś taką dziwną nazwę miała. A Julun? Nie. Nie wiem. Nie pytajcie mnie, ja się nie znam. Ja wiem tyle, że tu są Chiny, tu, jest Indi- tu są Indie, a tu są Araby, a tu są kebaby. I tyle mi starczy. Nie no. Boję się troszeczkę to kształcić, ale powiem wam, że odkąd gram w Europę, to naprawdę mi się polepszyła wiedza z tego, z geografii. Trochę, trochę, bo trochę, ale się polepszyła. Co widzicie, gry uczą. Gry uczą. W sumie to tak może oni gdzieś tutaj idą? Gdzie oni idą? Tutaj idziecie? Mogę was rozwalić? A wy? Chodźcie tutaj. Wy w sumie byście mogli też gdzieś przejść. Wy w sumie możecie tu zostać jedną osobę i chodź, chodźcie tutaj. Tu jest dobrze. Co tu możemy zrobić? Tengri! Cześć. Hmm. To jest bardzo smakowity kąsek. Okej. Widzę, że nam się to armia tworzy bardzo, bardzo dobrze. Co tam się stało? Wszystko szybko chodziło nagle. Chyba puściłem pauzę. No wracamy, mamy trzydzieści cztery procent. A jak tam bunty? O Boże. O Boże. Oni mają zero, zero kropka jeden do, do buntowania się. Trzeba mi teologa. Tak na se... Jest! Patrzcie na to. Okej. Mogę Yellow Shamanist y, zrobić. A czy to mój usunie Black Shamanist? Czy już nie mam Black Shamanist? Czekajcie. Chyba już nie mam Black Shamanist. Trochę lipa. No dobra, weźmy sobie Yellow. Co mi to robi? Chyba nic. Ej. Stop. Stop. Bo ja tu muszę sprawdzić sobie. No w sumie to nic. Ci są troszeczkę bardziej tolerowani. Jest minus jeden. Czyli co teraz ci heretycy, tacy heretycy są tak nawet troszeczkę tole- tolerowani, czy jak? Oni są troszeczkę tolerowani, ci są nietolerowani, tak? W sumie nie wiem. W sumie to mnie nie obchodzi to. Gdzie ja chciałem atakować teraz? A, na, na tych chciałem atakować. Dobra, to, to idźcie tam atakować. A, a ja sobie tu muszę ogarnąć wojnę w... Wojnę, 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 wojnę tutaj w... W piosence naszej.
Chcecie posłuchać jakiejś piosenki? Ja bym wam zaśpiewał, ale kurde, ja nie umiem śpiewać. Chociaż powiem wam, że w Sylwestra, to jak my żeśmy odjebali z kumplami e, Celine Dion Titanica, no to, to powiem wam, że, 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 że naprawdę pięknie po prostu, aż się wzruszyłem. Tylko serio to nie, ale spoko. E, dobra. Pyk, pyk. To mi chce jeszcze... Mm. I wszystko wróciło do normy, nikt nie chce się buntować. O, prestiż zostaje roczny. Szkoda, że mam prestiżum na maksie i nie jest mi to potrzebne, ale dobra, dzięki za prestiż. Spoko, przyda się. Dobra. A, właśnie, Indie. Indie. Okej, wy tu prowadzicie wojnę. Z kim wy prowadzicie wojnę? Wy tak prowadzicie wojnę. O Boże, ta wojna jest duża. A jakbym wam wypowiedział wojnę, to bym walczył z tymi, z tymi, z tymi. I bym sobie tak złapał już tutaj ko no, nogę konia, taką umieśnioną bym zrobił. W sumie to tak... W sumie to nie jest takie głupie. Ile wy macie ludzi? W sumie to wali mnie to tak naprawdę. I tak w sumie chyba powinien po prostu zrobić sobie jeszcze jednego staka. Nie mogę. Szkoda. Szkoda. Was miałem atakować? Nie, was miałem atakować, tak? Was. A wy chcecie... Ej, wy macie tutaj chyba... O Boże, wy macie dobre prowincje tutaj. Wy, wy musicie mieć dużo ludzi. Czola. Jednak sprawdzę, wiecie co? Tak, tak, tak. dwadzieścia dziewięć tysięcy, dobra. Wy jak się nazywacie? Jadowa. Jadowa-san. czternaście, dobra. A wy jesteście mali, to... Dobra, walić to, idziemy na wojnę. Uj. Cześć. Dobra, wy sobie staniecie tutaj. Wy sobie staniecie tutaj. A wy sobie staniecie tutaj. I to... O, jeszcze jedna szesnastka tu jest. To wy sobie staniecie tutaj. I prowadźcie wojnę. Proszę was, taką piękną wojnę. A ja wracam do naszej wojny w piosence naszej. A nie, nie chcę pływać flotą nigdzie. O, ty, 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 ty. Taka to piosenka. Jej, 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 jej. Okej. Dobra, song zaraz padnie. Co się dzieje? No, możemy zwiększyć tam obronę naszych tych. Co się dzieje? Prestiż, okej, dzięki, dzięki. Coś tam podbiłem. Okej. Wy w sumie to się połączcie z tymi. Wy w sumie możecie przejść tutaj. A wy tutaj. I w sumie zajebiście, dobra. A, a tu jak wygląda sytuacja? W sumie przechodzicie tutaj i stąd idziecie tutaj. Wy się możecie podzielić, pójść tu. Wy się możecie podzielić, pójść tu. Okej. A tu jak wygląda sytuacja? Ej, czekajcie, to chyba mam za trochę za mało wojska. No, w sumie, może nie.
W sumie trzynaście, dwadzieścia jeden tysięcy. W sumie. W sumie. W sumie. W sumie to tak. Tak w sumie Mekka. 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 Nie wiem, po co na to patrzę. Przecież ja jestem na... Ej, czekajcie, gram na pauzie. Tu jest, widzicie, pauza. Się pauza mi wyłącza. Nie wiem, co tam się dzieje. Dobra. Cześć. Okej. Okej, już myślałem, że Bizancjum nie dołączyło. Uff, dołączyło. Mogę ich zabić. Jedziemy z nimi wszystkimi naraz. Nie? Nie dam ci żadnego tam military coś tam. Polska z kim walczy? Z Krak... Boże, jaki Kraków... Jaki Kraków urósł. Nice, nice. Ile w ogóle zarabiam? O Boże! Wystraszyłem się, sorry, ale wystraszyłem się tego, ile zarabiam. Zróbcie tak, a potem tak. Wy zróbcie tak, a wy tak. Nie możecie tak. To tak. A wy nie możecie tak. To tak. Nie możecie tak. To tak, to tak, to tak. To tak możecie, dobrze. Zajebiście. A w naszej piosence? Ale tu w ogóle patrzcie, taka okrążony. Song. Gdzie jest moja flota? Czemu moja flota w ogóle siedzi i się... Nie wiem, chodźmy tutaj. Bo ja muszę tu przejść. Chodźmy tu, dobra. To chyba starczy już tu w Songu. Jak tam bunty? A, niech się nie chcą buntować. Bo w sumie po co by się buntowali? Jak nie muszą. Okej. Czekajcie. Prestige czy Horde Unity? No, jaki to wybór? Czyżbym zaraz nie dostał znowu dziesięć, o dziesięć Prestige dostałem z powrotem. Dziękuję. Dobra. Idźcie tutaj. A wy idźcie tutaj. O Boże. To są takie małe, patrzcie, jakie małe wysepki fajne. Czy wysepki, co ja mówię? To nawet nie wyspa. Nawet nie półwyspa chyba. To coś większego. A tutaj? O Boże, tutaj za, trzeba więcej... O Boże, czemu tutaj stoi tylu ludzi? Idź tutaj.
To Indie będzie ciężko podbić, wiecie? Tak, tak dochodzę do takiego wniosku. O Boże, Bizancjum przeszło. Ej, tam... Mieli, mieli być moi ludzie. O Boże, jak to fajnie wszystko się nagle zrobiło, takie fajny, fajny, fajny kolorek zielony. Chociaż Jeren miał lepszy zielony, powiem wam. Ten Jeren, Jerenowy zielony był dużo, dużo lepszy. Szkoda, że nie mam tego jerenowego zielonego. No ale co zrobić? Ciekawi mnie, czy w te sześćdziesiąt lat, jak się ma ten bonus, da się podbić cały świat. Jakbym grał tak naprawdę agresywnie, agresywnie, tak jeszcze bardziej agresywnie niż teraz, jak gram agresywnie. I się skupił na po prostu podboju wszystkiego dookoła, czy da się na tym bufie, Mong-, y, tym Imperium Mongolskim pod-, podbić wszystko? W sumie? Prawdopodobnie, że tak. Bo w sumie do którego mam buff? Ale tu żem dostał tego wszystkiego. O Boże, tu dostaję kulturę. Threshold dziesięć, zajebiście. A, nie to. To. pięćdziesiąty drugi, czyli jeszcze pięć i dwadzieścia pięć lat. dwadzieścia pięć lat. Całe Indie jem. Tutaj zjem. Dojdę do Mekki. Zjem trochę Europy i się skończy. Więc prawdopodobnie już się w cesarstwo będę wbijał bez buffa. Więc będzie fajnie. Dobra. Ale w sumie chyba na razie jest całkiem, całkiem przyjemnie. Zróbmy... Gdzie wy w ogóle idziecie? Tutaj? Spoko. Mam jakiegoś lidera? O, tego. Munkę. Mungkę. Tak trzeba z-, z-, zaciągnąć. Kafa. W ogóle kafa tu jest. O, wy tam łapiecie ich, to wy możecie pójść tu. Wy tutaj sobie łapiecie tych, wy sobie tutaj ich rozwalacie. Gdzie oni pójdą w ogóle? O Boże, co się dzieje? Chyba coś podbiłem. Chyba coś na pewno podbiłem. I tak jest dużo mniej już tych, e, powiadomień, bo wyłączyłem sobie te, że po-, że jakaś prowincja jest oblegana przeze mnie. Ale no i tak du-, dużo zostaje, no sorry. Ej, bo tu mi chyba odbił prowincję. Dobra. Muszę teraz sprawdzić... Nie to. Kurde, to dawać. Muszę sobie sprawdzić, jak idzie mi w Indiach. O Boże! Tu trzydzieści parę tysięcy mnie zaatakowało. Uhuhu. Zostało mi tysiąc. Idziemy tam, podbijać fort. A wy gdzie idziecie? Nie wiem, gdzie wy idziecie. Chodźmy tutaj. Nie możemy pójść na stolicę, bo ten mi fort... No dobra. Tu można pójść? Nie możemy pójść. Tu, chodźmy tu. A w Songu? Tu już moja flota... Tak, już moja flota stacjonuje. Dobra, przechodzimy sobie. Wyjdziecie tutaj. O Boże! Czemu tam mnie nie ma? O Boże. O Boże. Ty? Do Europy. Więcej, więcej wojsk do Europy. W sumie tak...
No nie, nie zaznaczę, czekajcie, zaznaczę, o tak. Wy. Do Europy. I no raz, i no raz, jak najszybciej. Great. Wchodzicie w nich. Koniec z nimi, dobra, przejmujecie tą prowincję. Tutaj przejmujecie. Tu przejmujecie, dobra, dobra, ty. Ty pomożesz w Indiach. Chodź, no, chodź tu. No, jaki uparty, nie chcę pójść. O! Ale ja mam tych, wszyst-, tego wszystkiego, tych bonusów z trade'u, kurde, patrzcie. W sumie nie ma się to dziwić, jak mam pr-, tyle trade'u. Ile w ogóle zarabiam w tym trade'zie swoim? trzydzieści dziewięć. A jakbym tutaj wszystko przesłał? Ile tu mam? siedemdziesiąt procent. O. W sumie to by mogło być nawet całkiem, całkiem, całkiem niedługo. Ja bym tutaj wszystko przesłał, a potem bym mógł przesłać to wszystko do Krymu. Ta. Znaczy do Krymu, do Konstantynopolu. Pola, polu, pola, polu, pola, nie wiem. Walić to. Dobra, bijemy się dalej tutaj. Pyk, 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 dzideczki laserowej. Zrobimy tak. Stop. Misję jaką zrobiłem? Tak. Zrobiłem misję, w końcu. Ta, na pewno armię stworzy. Ile? siedemdziesiąt pięć procent? No tak, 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 tak. Rywal naszego rywala, Andaluzja. Ja cię widzę w ogóle, Andaluzjo? Widzę cię. Dobra. Andaluzjo. O nie, to już, to, to sorry, sorry, już tak sobie kliknąłem. To, to było przypadkiem. Przypadkiem kliknąłem na złoto, ale jak już widzę, że tu jest złoto, to, to już wiadomo, że ja to muszę mieć, tak? Więc sorry, wojna? <laughs> Nie. Czekaj, czekajcie. Dobra, nie, już myślałem, że będę miał jakiś ten, cokolwiek na jakieś casus belli, czy cokolwiek na nich, ale nie. Niestety nie, nie dadzą mi. Nie dadzą mi sobie podbić jednej prowincji. Jak tylko chciałem podbić. Dobra. Gdzie wy w ogóle idziecie? Nie wiem w sumie. Okej, musimy teraz patrzeć, co się dzieje w Indiach. W Indiach jestem wszędzie blokowany. Co mnie trochę wkurza. O nie, tu nie jestem blokowany. Tu mogę sobie stanąć i stać. A mogę na... O, mogę na, na fort pójść. Dobrze. Bardzo dobrze. W sumie to bym mógł też tym pójść wpierdzielić. A potem pójść na fort. O. To jest zawsze jakaś opcja. Song się już kończy. Czy... Song się kończy. He, piosenka się kończy. <laughs> Taki żart, taki żart. Czekajcie. O, o. Czekajcie. Czekajcie, bo nie rozumiem trochę. A, do, do, dobra, to jest dziesięć, a nie sto. Już tak myślałem, sto. Ha, inflacja i pięćdziesiąt czy stówę? Hmm, hmm. Ja nie chcę inflacji. Chociaż w sumie to tak mam tyle kasy, że powinienem brać tamto. Ale dobra. Łoboże! Łoboże! Fuzu coś tam się chce buntować mi. Fuzu! Fuzu! Czemu, wy, czemu ty się chcesz buntować? A tylko tu wybuchniesz, co nie? A ty zaraz do mnie, do mnie przyjdziesz. Min chce się gdzieś buntować jeszcze. O Boże, hej, coś tam. To ty jesteś, nie, nie, to nie ty jesteś, to ty jesteś, tak. I jeszcze raz Minsie. Czemu Minsie w ogóle jest trzech różnych buntowników od Min? Ja wiem, że to państwo często się ro- rozwala na jakieś mniejsze państewka, ale to chyba powinny być inni, inni buntownicy niż ciągle, ciągle mil, Min, tak? Cześć. Macie z buta. W sumie to was już tu nie ma. Tych mogę zabrać. W sumie to was bym mógł ścisnąć. W sumie pagan taki tu. Co ty, z kim ty jesteś? Aha, dobra. <laughs> Tak, co, co to za państwo powstało? To, aha, koniec. Okej, okej, już czaję. Ju, ju, już to widzę. Ej, czemu ich tu jest tak dużo? Ej, ich tu jest dużo. Ej, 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 ej. Ich tam jest dużo. Aż tak dużo, że aż muszę ich chyba rozwalić. Ej, tu mi coś podbili. To jest w ogóle śmieszniejsze. Ci gdzieś uciekają, to chodźmy na tych może. Ci też podbili, więc możemy sobie pozajmować teraz to. Okej. O Boże. Gdzie wyjdziecie? Mogę iść za wami? Mogę iść za wami. Dobrze, pójdziemy za wami. Czy wiecie, że pójdziemy za wami? Pierdzielcie tym. Dobra, nawracamy. Jak tam te bunty? Dobra. Haryda, Haryda. Nara. Nie chcę mieć buntu, powiem wam, że... Bo wiem, jak, jak mi zaczną bunty wybuchać, to potem już będą cały czas wybuchać, a ja nie chcę. Ja tak bardzo nie chcę mieć buntów. Okej, tu nie mogę przejść, ale poczekamy sobie. Nawet z nimi sobie poczekamy. Ej, ja w sumie manpowera mam. Boże, trzy tysiące na miesiąc. Z kim się tu będę bił? Jak oni idą gdzieś nie wiadomo gdzie. Chodźmy też tam.
Okej, z nikim? Czekajcie, czekajcie. Zostańcie tutaj. Rozwalcie tych. Song już ma sto procent, dobra, czyli Song już przechodzi do nas. Kończyła się piosenka. Dobra. W sumie teraz tak. Chodźmy tymi. Ale ja mam wojska dużo. Skąd ja mam tyle wojska? Jak to fajnie tak się przy-, przytulili do nabrzeża. Nie, ma, mają, wszystkie mają sojusz. Sylycy, czy coś tam. To jesteście wy, tak? Nie. To wy jesteście. O Boże, aż tu bym poszedł. W sumie ja bym mógł, ale... Pagan by też trzeba ścisnąć, kurde. Nie wiem. W sumie nie wiem, co atakować. Hmm. Mam strasznie dużo punktów. Czekajcie, gdzieś, gdzieś, gdzieś tu było coś takiego jak... Kopalnia złota? Dzięki. Dobra. Okej, Bizancjum padnie za chwilę. Muszę się pospieszyć, za, za wolno podbijam. To, to może troszeczkę dziwnie i głupio brzmi, jak ja podbijam tak dużo, no ale... O Boże. Jak ja chcę podbić naprawdę dużo, to naprawdę za wolno podbijam. Powinienem zrobić chyba kolejną armię, nawet najemników i zacząć podbijać coś więcej. Na przykład tutaj Kijów i tak dalej. Zrobimy sobie tutaj dwie armie i zaczynamy podbijać więcej, bo, bo ja za mało podbijam, ja za duży przychód mam. Armię mogę zbudować, już wam mówię. Gdzie to jest? Tutaj gdzieś jest. pięćset dwadzieścia dziewięć tysięcy, już pół miliona armii mogę zbudować. Ja to muszę wykorzystać. Ja to muszę wykorzystać, na pewno muszę wykorzystać. Song już nie istnieje, dobra. Tengri. Super. Great. Zajebiście. Zajebiście, jak tam w Indiach? Coś mi tu podbijają. Dobra, wy podbijacie, super. Okej. Tu widzę, że dostali wpierdziel od moich. To mnie bardzo cieszy. Za mało armii tutaj mam. Dobra. Taki Kijów. Z Krakowem. A taki Czernigow. Z Władimir i... O, akurat. Idealnie. No i już. O.
Dobra, tutaj widzę, że dało mi się ich pobić. Chodźmy tu, do fortu. Forty podbijemy, to będzie dobrze. A z wami nie walczę, dobra. Tu się bijemy, pod... zabiliśmy ich. Próbujemy ich złapać może. Będzie dobrze. Ja mówię, ja muszę grać agresywnie. Ja muszę naprawdę grać dużo, dużo, dużo bardziej agresywnie. Ci już fortów nie mają, został im ostatni fort, więc myślę, że teraz możemy tak. A podzielić tą armię, idziemy jeden tu, jeden tu. Tutaj jeszcze są forty i nawet są chyba bardzo niebezpieczni, więc może ich zostawimy jeszcze chwilę w spokoju. Tu nas trzeba podbijać. Tu mam za dużo fortów, są mi niepotrzebne kompletnie. Muszę je usunąć. Tu widzę, że w końcu armia dochodzi. Dobrze, bardzo dobrze. Przyda się to. Tu widzę, że idzie czterdzieści dwa tysiące na prawdopodobnie to. Dobra. Tam się coś dzieje, więc chodźmy tam. Weźmy sobie jeszcze jednego lidera, bo czemu by nie. cztery, dwa, jeden, trzy. Może być. Zróbcie jakieś tutaj myki, jeden w lewo, drugi w prawo i dacie radę. No, w sumie to nawet fajnie to wygląda. A Jin sobie taki tu piękny stoi. Jin, czy ty w ogóle masz armię? Bo tak w sumie tak patrzę się na niego czasami, a nie widzę. Chociaż w sumie to jest nieważne. To jest bardzo nieważne. Ważniejsza jest na przykład wojna z wami. I od razu chyba z wami, tak? Tak. Jeden stack tutaj. Reszta tutaj. No i teraz już całkiem lepiej. Cztery wojny. A nie kurde jakieś tam yy, dwie, co tam prowadziłem, czy ileś. Teraz to już ładnie to wygląda. Gdzie macie jakiś fort jeszcze? Dobra, chodźcie tutaj. Wyjdziecie tu. Wyjdziecie tu, dobra. Teraz tak, tutaj jak wygląda sytuacja. Idzie całkiem nieźle. Dobra. Tam mamy załatwię. O Boże, co tu powstało? Czemu wy to uwolniliście? Wy to uwolniliście, żebym ja tego nie zabrał, tak? Ach, cwane, cwane. Cwane lisy, ale to, to, to wam nie pomoże. Yy, troszeczkę źle jest, bo oni mi się tu wbiją w te osiem tysięcy, ja tu pod, odbijałem bardzo, bardzo długo tą prowincję. I bym wolał jednak, żeby ta prowincja była jednak moja, wiecie? Tak, no, nie, mam nadzieję przynajmniej, że to będzie moje. Dobra, wiecie co, skończymy odcinek. W sumie jest dobrze. Mamy jeszcze kilka lat. Kilkadziesiąt chyba jeszcze nawet. Tak.
Indie zaraz się skończą. Tu podbijemy jeszcze Pagan. Tu lecimy do Mekki. Tu złapiemy już Bizancjum. Zaraz zrobimy jakoś tak trade'y, żeby to wszystko szło tutaj do Konstantynopola. I tam będziemy zbierać takie kokosy, że ja pierdolę. Przepraszam, że klnę, ale taka prawda. Bo te trzydzieści osiem, co to jest? Wyślemy to wszystko, niech płynie z prądem. No. Tylko by się ten, ten, ten My Trade Port dało przenieść jakoś. Da się to jakoś przenieść? Chyba da się. Chyba jak stolicę przeniosę, czy, czy nie? Tak? Nie wiem, w sumie sam. Dobra, mniejsza o to, dzięki wielkie za oglądanie, widzimy się już niedługo. Na razie, pa, see ya!